Pierwsze sportowe emocje zebrani na trybunach kibice przeżywali podczas biegu na jedną milę. Później była rywalizacja na dystansie osiemset metrów, sztafety międzyzakładowe, biegi młodzieżowe, aż w końcu o godzinie jedenastej bieg główny. W tej rywalizacji o tytuł najlepszego walczyli nie tylko Polacy, ale także zawodnicy z Kenii czy Ukrainy. Impreza pod względem organizacyjnym wyglądała imponująco.
Kolejny bieg i już tradycją stało się, że z roku na rok uczestników jest coraz więcej. W tym roku jest kolejny rekord frekwencji, tak, z czego cieszymy się bardzo. Pogoda, jak widać, dopisuje, jest naprawdę iście letnia pogoda, ponad dwadzieścia stopni, także, także, także pod tym względem cieszymy się, bo również mogło przybyć dużo, dużo więcej kibiców niż, niż zawsze. Jeśli chodzi o aspekt sportowy, to tak jak było widać na starcie, jest naprawdę czołówka polskich zawodników, jest też czołówka zawodników z Kenii. W tym roku jest ich dużo więcej, także, także nasz zwycięzca ostatnich dwóch, dwóch biegów, pan Kozłowski, będzie miał w tym roku naprawdę ciężką rywalizację na trasie, a już zaraz zobaczymy, jak to się skończy.
Tym razem tysiąc sześćset wydanych numerów do biegu głównego, łącznie z biegami towarzyszącymi, czyli sztygarską milą, biegiem na osiemset metrów, biegami młodzieżowymi, sztafetami. Wydaje mi się, że w granicach dwóch tysięcy ludzi w dniu dzisiejszym weźmie udział w naszych zawodach.
Na linii startu pojawili się zawodnicy, którzy na co dzień uprawiają różne sporty. Wśród nich byli między innymi przedstawiciele jazdy na rowerze czy chodzenia z kijkami, popularnego Nordic Walking.
Każdy jeden sport jest wspaniały, jeśli się go lubi i się go uprawia. No ja dzisiaj po prostu przyszedłem za karę, <laughs> ponieważ yy, mało kilometraży zrobiłem w całym całego roku i chcę go dzisiaj uzupełnić tą zabawą, która myślę, że to będzie wprowadzenie do nowego sezonu. Po prostu zmobilizowało się, żeby wśród tylu tysięcy tutaj lubińskich i innych, którzy do nas przyjechali, z nimi spokojnie się spotkać, porozmawiać, uśmiechnąć się i umówić się następny raz do zawodów.
Za chwilę rozpocznie się bieg. Jakie dzisiaj nastawienie do tego biegu pana?
E, pozytywne.
Jakieś cele sobie pan stawia na dzisiaj, czy liczy się przede wszystkim dobra zabawa?
Dobra zabawa się liczy.
Jak jeśli chodzi o bieganie, dużo pan trenuje?
Znaczy my głównie jeździmy rowerami z kolegami, a bieganie teraz po sezonie jak się skończył, to trochę biegamy.
Ale forma
No jakaś tam forma zawsze jest.
Po niecałej godzinie pierwszą linię mety przekroczył zawodnik z Kenii Martin Makule. Pierwszym Polakiem na mecie był zeszłoroczny zwycięzca Artur Kozłowski.